Cześć, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak w tani i prosty sposób wykonać wianek z polnych kwiatów. Co nam będzie potrzebne? Zatwian tatarski, len suszony, nawłoć pospolita, którą znajdziemy na dobrą sprawę na każdej łące w okresie typowo letnim, słoneczniczek szorstki oraz wrotycz pospolitą. Z materiałów nieroślinnych potrzebujemy drut, z którego wykonamy stelaż na wianek, drut bulionowy, ostre nożyczki, cążki do drutu, taśmę florystyczną oraz sekator. Do wykończenia naszego wianka będziemy potrzebowali wstążkę lub rafię. Kwestia tego, w jakim stylu chcemy, aby nasz wianek wyglądał. Pracę rozpoczynamy od przygotowania stelażu z drutu. Ważne, abyśmy wymierzyli odpowiedni model. Jak to zrobić? Przykładamy do głowy nasz drut, zaznaczamy obwód głowy z zapasem jednego centymetra. Tak przygotowany stelaż splatamy sobie tak, jak tutaj widzimy, oraz oplatamy tą taśmą florystyczną. Ważne, żeby w miejscu, gdzie splataliśmy nasz stelaż, troszkę grubszą warstwę taśmy umieścić. Tak wykonany stelaż przykładamy sobie jeszcze raz do głowy, aby sobie wyrównać konstrukcję i odkładamy na bok. Następnie musimy przygotować sobie w odpowiedni sposób materiał roślinny. Jak to zrobimy?
Otóż tak, bierzemy sobie zatrwian, dzielimy go na malutkie elementy. Następnie przygotujemy sobie kuleczki lnu. Swoją drogą len to świetny dodatek, który możemy w dowolny kolor sobie farbować i uzyskać kolor, jaki sobie zamarzymy. Nawłoć w podobny sposób rozdzielamy sobie na mniejsze elementy. Wrotycz podobnie. Wielkość tak naprawdę gałązek zależy od tego, jaki efekt końcowy chcemy uzyskać. Jeśli chcemy uzyskać wianek drobniejszy, delikatniejszy, wtedy zostawiamy krótszą długość. Jeśli chcemy, żeby ten wianek był typowo rustykalny, jeśli chcemy, aby wianek był roztrzepany, tniemy na dłuższe. No i nasz główny bohater, słoneczniczek. Gdy już mamy przygotowany cały materiał, przechodzimy do plecienia. Ważną, istotną rzeczą podczas wykonywania wianka jest to, abyśmy nasz materiał układali w jednym kierunku.
Od czego zaczynamy? To, jak będzie wyglądał nasz wianek, to jest nasza inwencja twórcza i w dowolny sposób możemy układać. Układamy wzdłuż naszego stelażu kwiatki, oplatając naszym drutem bulionowym, dokładając kolejno przygotowane materiały.
I tak właśnie powstał nasz wianek. To, w jaki sposób chcemy go wykończyć, zależy tylko i wyłącznie od nas. Możemy go zostawić w surowym stanie, czyli jak najbardziej naturalny, jak najbardziej polny. Możemy też dodać nutkę elegancji, wykończając wewnętrzną stronę naszego wianka satynową wstążką. W ten sposób. Możemy również dodać do naszego wianka wstążkę, która doda lekkości. Możemy ją wykończyć kokardką, możemy zostawić luźną. Możemy to też dodać jutową wstążkę. I oto tak wykonany wianek możemy wykorzystać zarówno do sesji ślubnej, do sesji zdjęciowej. A oto efekt końcowy naszej pracy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku.